Cześć, tu Ilo. Witaj w moim świecie, gdzie wszystko jest możliwe, który daje nadzieję i inspirację do zmiany. Jestem nauczycielką jogi kundalini oraz jogi dla dzieci. Uwielbiam dobrze zjeść, podróżować i wnosić radość do życia. Moją pasją jest rozwój duchowy, książki, joga i inspirujący ludzie. Mam nadzieję, że odnajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz, aby twój dzień rozpoczął się lub zakończył z uśmiechem na ustach. A więc przygotuj sobie coś ciepłego do picia i wskakuj do mojej krainy dobrych wiadomości. Zaczynamy! Witam Cię serdecznie, drogi słuchaczu, w krainie dobrych wiadomości. Dziś mam dla Ciebie odcinek troszkę inny niż zazwyczaj. 11 listopada jest dniem szczególnym. Nie tylko dlatego, że Polska świętuje niepodległość. Jest to także zwycięstwo człowieczeństwa, tożsamości, swojego prawdziwego głosu. Często wzruszam się, myśląc o tym, jaką drogę przeszliśmy jako naród. Jest ona usłana latami niewoli, aczkolwiek pokazuje, jak ogromną siłę i moc posiada każdy człowiek. Jeżeli tylko coś postanowi, to może to zrealizować. W numerologii liczba 11 jest liczbą anielską, mistrzowską. Znaczenie liczby 11 krąży wokół oświecenia i inspiracji. Jedenastka oświetla drogę innym, przypomina o jasnej stronie życia, wnosi światło i radość. Jej celem jest odnalezienie prawdy, nie tylko rozumianej dosłownie, ale również w sensie metafizycznym. W tym szczególnym dniu pragnę zaprosić Cię, drogi słuchaczu, do wspólnej medytacji prowadzonej. Chcę, aby ona pozwoliła Ci odnaleźć spokój, radość, a także odpuszczenie. Odpuszczenie ciągłej walki, bo tak naprawdę niepodległość jest w każdym z nas. A więc zrób sobie coś ciepłego do picia i zaczynamy. Usiądź wygodnie lub połóż się na ziemi, na sofie. Pozwól sobie na czucie swojego ciała. Okryj się kocem lub załóż wygodne ubranie, które nie opina ciała. Wsłuchaj się w siebie i pozwól swojemu ciału, aby cię prowadziło. Weź proszę głęboki wdech i wydech przez usta. Powtórz to jeszcze 2 razy. Zamknij oczy i rozluźnij barki.
Poczuj, jak Twój brzuch i klatka piersiowa napełniają się powietrzem przy wdechu, a następnie rozluźniają się przy wydechu. Połóż ręce na klatce piersiowej, brzuchu lub na udach. Wsłuchaj się w to, co mówi do Ciebie Twoje ciało. Zacznij powolutku wyobrażać sobie białe światło, które ma swój początek w sercu. Niech ta kula czystego, białego światła rozświetli najpierw Twoje serce, a później rozleje się na całe ciało. Na klatkę piersiową, na brzuch, na plecy, ręce, pośladki, nogi. Światło wypełnia Cię, tworząc kulę, która jest Twoją tarczą ochronną. Tylko Ty możesz w nią wejść i tylko Ty decydujesz, kogo i co zaprosisz do środka. Spójrz na siebie z przodu. Zauważ, jak siedzisz lub leżysz. Popatrz na swoją twarz i poszczególne części ciała. Weź głęboki wdech i wydech. Następnie spójrz na siebie z prawego boku. Zauważ swój profil, swoją posturę. Weź głęboki wdech i wydech. Przejdź do tyłu i popatrz na swoje plecy, kręgosłup, który niósł cię dzielnie przez całe życie. Podziękuj mu i weź głęboki wdech i wydech. Następnie przejdź do swojego lewego profilu i zauważ wszystkie detale. Daj sobie czas, aby dostrzec wszystko, co tylko przykuwa Twoją uwagę. I weź głęboki wdech. I wydech. Teraz obserwujesz siebie z góry, z lotu ptaka. Zauważ, jak siedzisz na pięknej polanie. Otaczają cię drzewa. Kolorowe liście spadają na ziemię, przypominając o cykliczności, o harmonii, o odpuszczeniu. Życie jest ciągłym cyklem, pełnym zmiany. Jesteśmy częścią natury i dlatego nasze ciało oraz nasze życie jest w nieustannej cykliczności. A teraz weź głęboki wdech i wydech. Kula białego światła dalej obejmuje cię, tworząc tarczę ochronną. Widzisz jej blask, pamiętając o tym, że ona została zapoczątkowana w twoim sercu. To ty masz moc, siłę, aby żyć swoim życiem, aby dokonać zmiany w zgodzie ze swoim sercem.
Białe światło przypomina ci o odwadze, którą masz w sobie. Odwadze, by żyć, by pracować, by cieszyć się i płakać. Wszystko jest cyklem. Nasze emocje przychodzą i odchodzą, dokładnie tak jak liście. Wszystko zależy od ciebie, bo to ty jesteś zmianą. Weź głęboki wdech i wydech. Powolutku zaczynasz iść w kierunku drzew. Opuszczasz polanę, ale jesteś całkowicie bezpieczna. Poczuj, jak to światło jest tobą, jak prowadzi cię dalej w krainę twojej podświadomości. Idziesz przez las i gdy policzę do 10, zobaczysz małą chatkę z pięknymi drzwiami. 10. Odważnie stawiasz kroki. 9. Idziesz dalej. Czujesz, że ta droga jest ci potrzebna. 8. Mijasz cudowne drzewa, kwiaty, krzewy. 7. Obserwujesz spadające liście, które szumią pod twoimi stopami. 6. Obserwujesz ptaki i bezkres nieba nad twoją głową. 5. Zachwycasz się naturą, jej pięknem i doskonałością. 4. Jesteś jej częścią, zauważ to. 3. Jesteś przed chatką z najpiękniejszymi drzwiami na świecie. 2. Wyobraź sobie te drzwi. Obserwuj, jak one wyglądają, jakiego są koloru, jak wygląda klamka. 1. Naciskasz tą klamkę i wchodzisz do krainy swojej podświadomości. Jesteś w pokoju z lustrami. Te lustra są ustawione w okrąg, a ty siadasz w jego środku. Rozglądasz się dookoła i widzisz, jak ogromny blask wytwarzasz. Białe światło odbija się od luster, tworząc niesamowity spektakl kolorów. Jesteś bezpieczna. Czujesz, że możesz wszystko, ponieważ ta tarcza ochronna jest zakotwiczona w twoim sercu. Poczuj wdzięczność do siebie. Podziękuj sobie za drogę, którą przeszłaś, za odwagę, że tyle już zrozumiałaś. Ten czas jest twój. To białe światło zostanie zawsze przy tobie. Pamiętaj o tym, że możesz je zawsze przywołać lub wytworzyć. A teraz weź głęboki wdech i wydech. Poczuj miłość, poczuj dobro, poczuj siebie. Pobądź przez chwilkę ze sobą, ze swoimi myślami i oddechem.
A teraz weź głęboki wdech i wydech. Czas się pożegnać. Wychodzisz spokojnie z chatki, zamykając za sobą drzwi. Idziesz w całkowitym zaufaniu do siebie, do świata. Znasz swoją drogę do domu i wiesz, w którym kierunku masz iść. Odważnie stawiasz kroki. Wychodzisz z lasu i widzisz cudowny widok, który zapiera dech w piersiach. To jest twoje życie, to jest twój świat. Weź głęboki wdech i wydech. Powolutku wciągnij światło z powrotem do swojego serca. Ono zawsze będzie tam na ciebie czekało. Wystarczy tylko poprosić i położyć ręce na sercu, aby je przywołać. Weź głęboki wdech i wydech. A teraz spokojnie przywróć świadomość do swojego ciała. Poruszaj proszę palcami u stóp i rąk. Możesz się przeciągnąć, delikatnie poruszać, wziąć kilka wdechów i wydechów. I kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Dziękuję. Z miłością i światłem, Ilo.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie podcastu Golden Hour. Polub, udostępnij innym, abyśmy mogli szerzyć dobre wiadomości. Jeżeli chcesz poznać tajniki jogi kundalini, to zapraszam na moje zajęcia online. Możesz znaleźć mnie na Instagramie, na YouTubie, na Facebooku. Dziękuję bardzo. Z miłością i światłem. Satnam, Ilo.